Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 5, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 6. Szukam! Dobra. Raz, dwa, trzy za Franka! Widzę cię, Kacper! Raz, dwa, trzy za Kacpra! Dobra, ja się tu kryję, widzowie. Gramy. Dlatego. Liczę.
Wiedziałem, że ty szukasz.
Co?
Wiedziałem, że ty szukasz. I żeby nie przebiegać.
Raz, dwa, trzy za... No, ja
Raz, dwa, trzy za siebie.
Kurde. Teraz Gromo.
Czekałem, aż ty przejdzie, nie patrzyłam, gdzie jest i od razu.
Tutaj Gromo gdzieś jest.
Nie, tam go nie ma.
Widziałem jego nogi.
Raz, dwa, trzy za Jak ty byłeś tam?
No ale i tak Franek będzie liczył. Dobra. Koniec, widzowie, nara.